Hej, hej, siema ziomy, z tej strony DeiV, a to kolejny odcinek, czyli drugi z dodatku Krew i Wino. Walczyliśmy przed chwilą z tym wampirkiem wampirowym, idź na cmentarz i spotkać się, aha, aha, no tak. Uuu, ale dawno grałem, normalnie muszę się spotkać z tym ziomeczkiem, który tutaj był, z tym kolegą Geralta, którego tak naprawdę w ogóle nie znam. <laughs> Bo nie wiem skąd się znają, może z poprzednich części, wiadomka. Aha, fajnie, nie odkryłem sobie nawet żadnych portali, muszę koniem. Wow! <laughs> Tak to jest, jak się nie grało pomiędzy odcineczkami, kurde. A miałem grać pomiędzy odcineczkami, a kurde, sobie nie pograłem. No nie, no niestety. Znowu konia nie mogę przywołać. Halo, nie, mogę, jednak mogę. Okej, zasuwamy. What? <laughs> The fuck?
Zajmujesz, być może zechcesz zrobić sobie przerwę i zgłębić tajemnicę, na którą natknęłam się, czytając stary manuskrypt, który kupiłam przez przypadek od kupca z Nazairu.
Triss do nas napisała? Okej. <laughs> Dostaliśmy list od Triss, to ciekawa niespodzianka.
Według autora w Beauclair żył i pracował niejaki profesor Moreau, który zajmował się badaniami nad mutacjami wiedźmińskimi. Nie znam szczegółów, ale uznałam, że to może być dla ciebie interesujące. Ponoć w grobowcu profesora znajduje się jego dziennik, a w nim wskazówki, jak dotrzeć do laboratorium. Dołączam też mapę, którą znalazłam w księdze. Jest trochę nieczytelna, ale mam nadzieję, że na coś ci się przyda.
Okej, no kurde.
Proszę, uważaj na siebie i wracaj szybko.
No Triss, to...
Twoja
Nie no, co powiedzieć, tak naprawdę ciekawe bardzo. Dodatkowa misja tak po prostu.
Profesor pracował nad wiedźmińskimi mutacjami. Może faktycznie warto się temu przyjrzeć.
No, może faktycznie warto się nad tym przyjrzeć, no dobra, kurde, ale ja nie do tej misji teraz, kurde, zapinkalem. Oh my gosh, tyle misji w tym Wiedźminie, go! I dotarliśmy, siemanko, what the fuck? What? What? Co? Co? Rośliny mnie atakują, what the fuck? <laughs> Świetnie, po prostu, super, uwielbiam, uwielbiam. Gdzie jesteś, gadzino? Tutaj. Wow, 41 poziom ma. Wybuchło trucizną! Jakie to twarde je. Panie, zabij to! <laughs> No, przynajmniej to roślina nie mogła się bronić. Wow, kurde, jakie... No, <laughs> zarobiste miejsce do spotkania, gdzie mnie, kurde, potwory zaczynają atakować ze wszystkich stron. Czemu jest kolejny potwór? Why? God fucking damn it. Nie, umrzyj, motherfucker. <laughs> Au! Fucker! Nie! Ła! Geralt, tak, pijemy. <laughs> Pijemy browca w trakcie walki. Ła, nie, ale biją, ale biją. Oh my gosh, ale biją. Uff, udało mi się wygrać. No dobra, w końcu mogę iść porozmawiać, bo właśnie po tutaj przyszłem, nie po jakieś kurde pierdoły. Regis, jesteś tam?
Hello.
Uuu, okej. Jakieś tajne wejście na pewno. Na pewno, kurde, na 100%. O, potwory widzę pod ziemią. A, tu jest jaskinia, what? <laughs> Tak po prostu. Jump, Geralt, skocz! Ui, <laughs> no, się glitchuje, kuźwa. Dalej, gamoniu. What the co to jest? A!
Au, ale bije. Wow, what the fuck? Guys, co ono mi robi? Jakieś kurde śmierciowanie. Ała, no co to kuźwa jest w ogóle? Kikimora, god damn it. <laughs> Potwory na potworach. Dobra, powalczyłem, przedostałem się, jestem, tak? <laughs> Aha, jest tu mój ulubiony ziomek nieśmiertelny.
Nawet jeśli jest.
Okej, pogadałem sobie z Detlafem i <clears throat> no cóż, w sensie, <laughs> wow. Pogadałem sobie z Regisem o Detlafie, żeby musimy go znaleźć i dałem mu dłoń, no bo to była tamtego dłoń, tego złego, niby złego, nie wiadomo czy jeszcze jest zły. I możemy go znaleźć za pomocą dłoni, musimy tylko jakąś super starą potkę skraftować i teraz będziemy szukać składników prawdopodobnie. <laughs> Typowy Wiedźmin. No ale jestem zaciekawiony fabułą jak na razie. No dobra, no pogadaliśmy sobie przy wódeczce. <laughs> Typowo wiedźminowo, ale no Regis powiedział Krukowi, tak dokładnie Krukowi, żeby poszukał tych stworzeń, które szukamy na alchemiczne składniki. Okej, jakiś czas później pospaliśmy sobie. Kruczek wrócił. Cóż to się będzie działo? No to będzie polowanko na potwora.
Niemożliwość udało się.
Wow. Walczymy z potworem, który podobno nie istnieje.
<laughs> Przez chwilę wyobraziłem sobie, jak przekonujesz Wichta, żeby napluł ci do kubka.
<laughs>
To była bardzo frywolna wizja, ale ślinianki wystarczą.
Bardzo śmieszne.
W takim razie do zobaczenia.
Okej, okidoki, normalnie, kurde. <laughs> Ale długie to są dialogi w tym dodatku, w tej misji. I jeszcze przed tym jak pójdę, to chciałbym sobie... <laughs> Czy ja mogę se, kurde... Czy ja se mogę zmienić wygląd? Bo chciałbym sobie troszeczkę zmienić wygląd do dodatku, żeby było. <laughs> Oczywiście, żeby na miniaturkę też se mógł dać. What the fuck? Wow, ale fryzura. <laughs> No, stary, kuźwa, możesz mnie nie barować. What the fuck, wow. Wow, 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 god damn. No dobra, taką fryzurę zostawiamy. <laughs> Taka fryzura mi się podoba tak naprawdę. Wow, what the fuck? Co to? Nowy potwór. Ah, what? Świecące psy! O co chodzi? What? Wow, ale fajne. <laughs> Świecące nogi. Wow, teleportują się jak Ciri. Trochę to tak wygląda. God damn it, ale tu ich jest. Oh my gosh, oh my gosh. Nie działa na nich ten czar. <laughs> Wow, ale to już na nich działa, nice. Zieją ogniem! The fuck? To na pewno nie jest pies. <laughs> Nope. Au! Fucker. Wow, wyśmienite nowe potworki, kurde, aż się zablokowałem w krzaku. Aha, super. Go, kurde. Ciekawe, co to w ogóle jest ten wicht, że da się z nim dogadać? W sensie to będzie potwór myślący?
Mam wrażenie, że...
Okej, ale łyżek jest wszędzie. <laughs> Kurde, a ciekawe to wygląda. No, znowu się, kurde, upiłem. <laughs> God damn it, nie ma tak się leczyć alkoholem. Super pomysł.
Łyżka, klucz. Misternie wykonana. I tasiemka z wiadomością. Prawdziwy kolekcjoner z tego wichta.
Łyżka klucz. To ciekawe. Ciekawe bardzo. Wow. Aha, za to odkrycie zdobyłem level.
Zwyczajna łyżka.
Zwyczajna łyżka, mówisz to już kurde 14 raz, Geralt, dzięki.
Tak. Zwyczajna łyżka.
Geralt, dokładnie tak masz na imię. Gdzie mam się kurde ukryć? W szafie? W szafie, go! Co to jest w ogóle ten wicht?
Zwyczajna łyżka.
Nadal się zastanawiam, w sensie to musi być coś myślącego, jeżeli da się z nim pogadać, no nie? Bo jakby to był potwór, to by się Geralt nie zastanawiał, czy go zabić, czy nie. Medytacja w szafie. <laughs> Moje ulubione hobby. No, nie wygląda zbyt ludzko.
What the fuck? Guys, wow. Okej. Widzę, że gotuję zupkę. Pyszna zielona zupka z glutów. Mniam, mniam. Spróbuj zdjąć klątwę. Tak, spróbuję zdjąć klątwę. Nie wiem, czy uda mi się, ale <laughs> okej, po prostu, bo była taka opcja. Czy to jest dobra opcja, czy to jest po prostu potwór? Guys. Okej. Ale się cieszy. Ale duże są tam te niektóre łyżki, wow. Mniam, pyszna zupa.
Próbowałeś ściągać tu ludzi, żeby usiedli z tobą do stołu, prawda? Teraz ja będę
Uuu, a to ciekawe.
z własnej woli.
<laughs> A może, kurde, się uda akurat zdjąć klątwę w ten sposób. Ciekawe, ciekawe. <laughs> Podał mi krzesło, wow. Nie ma to jak zjeść sobie obiadek z potworem, no nie? Każdy by chciał.
Jeszcze tylko coś dla Regisa. A teraz zajmiemy się tobą.
Ciekawe. Okej, to jest ciężkie, ciężkie. No to bez łyżki powinno być, ponieważ nie ma łyżki, która cię nakarmi, więc bez łyżki zjedz.
Nie możemy użyć łyżek. Nie, to nie zadziała. Szukałeś łyżki, która cię nakarmi, ale taka łyżka nie istnieje. Dlatego musimy zjeść bez łyżek.
Udaje ruchy Geralta.
Zwyczajna łyżka.
To ciekawe. <laughs> Siorbu, siorbu. Na pewno będzie pyszna ta zupka. Fuj.
Otwórz oczy. Musisz spojrzeć na swoje odbicie.
Czy zadziałało? O, coś się dzieje, magia! Aha, wow, ale podtruło Geralta. Fuj. O kurde. <laughs> Ja pierdzielę.
God damn it!
Jaką ma Geralt mordę teraz, jaki czad.
Chyba
Dobra, dobra, po zapachu trzeba iść. Panie Wichcie, co się z panem stało? Z panem, no nie wiem, czy to jest pan, ale no dobra. Nie, to była jakaś kobieta, właśnie, właśnie, tak, by tam jakiś pamiętniczek, kurde, dziewczyna, coś tam, coś tam. Excuse me, nie kuźwa, nie chcę z tobą walczyć. Paździerzu jeden. No kurde, przeszkadzasz mi tylko, god damn it. O, kogoś tu widzę, przepraszam bardzo. Uuu, odmieniła się, faktycznie, wow. Okej, no dobra, Geralt zaprowadził tą kobietę, no, która <laughs> odmieniła się z tamtego wichta do swojego domu. To było ciekawe, no i pogadałem sobie z moim kustoszem, <laughs> nie wiem, dziwne rzeczy takie ludziowe, no ale mogę wracać z powrotem
Do magicznych, wampirowo-cudacznych rzeczy.
Chociaż odczytanie klątw w zasadzie też było magiczne, więc <laughs> no po prostu. Regis, mam dla ciebie, kurde, ślinkę. W sensie, no, wywar. Siemanko, siemanko. Witam, witam. O, masz czosnek, a myślałem, że wampiry nie lubią czosnku. <laughs> What the fuck? No dobra. Ostatni składnik będzie troszeczkę cięższy do zdobycia, ponieważ musimy Regisa wprowadzić w szaleństwo, bo potrzebujemy jego krwi w takim kurde stanie staniowym, szaleńczowym. No i dlatego idziemy do starej kurde <laughs> starej twierdzy wampirów, ale to będzie cool. Widzę, że niezłe ruinki. No, musimy go zamknąć w klatce, zwabić potwory, zabić je, kurde, typowy wiedźmiński questik, żeby było dużo krwi, dużo zapachów krwiowych. Ło, fajnie się teleportowaliśmy. Dobre, dobre.
To tutaj. Miejsce kaźni ofiar znajduje się pod ziemią.
Okej. What? Wait, what? What? <laughs> Czemu tu leży trup? Człowiek? Trup?
Robota parszywców. Żerowisko muszą mieć całkiem niedaleko.
Zgadza się. Mówiłem ci, że tu jest niebezpiecznie.
Parszywców? Kto to albo co to jest? Widzę, że tu mamy skrzypiące schody razy 1000. Tak, jak będziecie w tej mrocznej twierdzy wampirów, to podkręćcie skrzypienie schodów tak do 200%.
Glify wydrapane w skale.
Dotarliśmy do klatki. Fajnie, że się świeci jeszcze na czerwono, uwielbiam. Okidoki, no cóż, to będzie ciekawa misja, no takie jeszcze nie robiłem.
Urocze się.
<laughs> Bierzmy się do roboty. Przynęta, no dobra. Rozkładamy przynętę. Przynęcik.
Wyczuł
Oczywiście dobra, kuźwa, już mówiłeś.
Siarki nie.
Przynęcik. Przynęcik.
sukcesywnie tak, że czuć je
Przynęcik. No dobra, rozłożone. A co teraz?
Czasu. Wiem, że już nie dajesz rady.
Pojawiły się potwory. Oh my gosh. <laughs> Potworki! Potworki! Aha, no dobra, no po prostu walka. Aż się wystarczająco dużo krwi nazbiera. No dobra, dobra, rozumiem. <laughs> Aha. Już się coś kurde dzieje. <laughs> Tak, a te wybuchające potwory jakoś mogę dobijać. Wtedy jakoś nie wybuchają. Tak, to trochę śmieszne. Wow, Ekima! Dołączyła kuźwa do walki. Motherfucker, Jesus Christ. Tego się nie spodziewałem. No, a teraz wybuchają, kurde, wybuchająco, tak? Uciekaj. Holy Jesus Christ. Holy shit! Trochę dużo tutaj tych potworów. Ja pierdzielę. What the fuck? Wybuchłem jeszcze, kuźwa, nie! Mam mało życia. Łocie panie, nie wiedziałem, że tu będzie aż tyle tych potworów. Ja udało się! Ja pierdzielę. Aha, inne potwory uciekły. Wystraszyły się go. No cóż, teraz wygląda jak prawdziwy wampir. No i mamy krewkę, nice. No dobra, to była ciekawa misja.
W tym stanie nie dasz rady jej przygotować. Pomogę ci. Lepiej ci?
Cóż, szczytową formą bym tego nie nazwał i zapewne nieco mi zajmie, nim dojdę do siebie, ale dziękuję, już lepiej.
Przygotowałem pogłos.
Na pewno zrobiłeś wszystko wedle receptury. Nie pomieszałeś proporcji i czasu ważenia. To ważne. Najmniejsza pomyłka nawet Wiedźmina może drogo kosztować.
Spokojnie. Mam trochę wprawy w ważeniu eliksirów.
No dobrze, w takim razie zacznijmy.
No okej. Uważyliśmy potkę i teraz będą chyba tripy. Ta potka robi tak, że widzimy czyjeś wspomnienia, w tym przypadku Dedlafa. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Aha, Geralt znowu.
Naćpany. Uuu, działa.
Przepraszam. Ja tylko na szybko.
Wepchnął się pan w kolejkę.
Ależ panie hrabio, mam spotkanie. Zaraz
Proszę pana, pan był pierwszy. Proszę, pan usiądzie. Ten pan był tu pierwszy. Rusz się w tej chwili, bo pożałujesz.
A, rozumiem. Nie wiedziałem, że to znajomy jaśnie pana hrabiego.
Zero kultury, kurde. <laughs> Żałosne. Uuu. No ale widzimy, niektórzy są źli ludzie, niekulturalni, a niektórzy są właśnie dobrzy. <laughs> Piją sobie piwko. Okej. Właśnie, ciekawe co się stanie.
I wtedy kazałem mu zejść <laughs> i ustąpić miejsca, żebyś widział, jaką miał minę. Nieźle mu daliśmy popalić, prawda, Detlafie?
Ziomkuje się z ludźmi.
I wtedy moja matka, proszę sobie wyobrazić, uparła się, żebyśmy kupili ten młyn. <laughs> Zabawne, prawda? No, ale przynajmniej teraz mam co opowiadać przyjaciołom. <laughs>
Wybacz mi.
Co?
What? A dlaczego go zabił? The fuck? Chyba mu się nie spodobało to, że musiał go zabić. Ło. Dlatego odciął swoją rękę? A, był aż taki wkurzony, że odciął swoją rękę? Kurde, ciekawe. No, z jakiegoś powodu go zabił, ale z jakiego to nie wiem. Aha, czyli teraz musimy do Pucybuta pójść.
Racji. To nasz jedyny trop. Idę pogadać z dzieciakiem. Idziesz ze mną?
Ciekawe. No dobra, to lecimy. Aha, <laughs> dzięki Geralt, że mi podpowiadasz.
Co tu gdzie?
Czy ktoś widział Pucybuta? Aha, wczytywanko.
No jak to wytłumaczysz?
Uuu, what the fuck? Okej.
Panowie, to są jakieś spiskowe teorie.
Dziwne oskarżenia.
Zaraz ci tę teorię spiszę pasem na dupie. Dawać go!
Dziecko będą bić.
Zostawcie go.
A ty co za jeden?
W sensie, co on się przedstawi? Jego ojciec! Co on się przedstawić? Geralt, kurde, Wiedźmin. Wiedźmin, no a co? Nie jestem jego starym. God damn it. Wszyscy się lubią po prostu bić. W sensie oni nie widzą, że mam, kurde, super zbroję, nie wiadomo co, i mam czary. <laughs> Lol, nie mogę używać czarów, no ale mam. <laughs> Jej! Premii mordy! Woo! I level za to dostałem, wow. <laughs> Ile expa, zabicie ludzi na ulicy. I co? Trzeba było, kurde, zaczynać. Obsrał się? <laughs> What the fuck? Nie, dobra, nie powiedziałem, nie powiedziałem tego, nie powiedziałem tego.
Co to ma znaczyć? Co to za
Co za bójki? Czy on ma głos, kurde, Skippera z Pingwinu z Madagaskaru?
Na zlecenie księżnej prowadzę dochodzenie
<laughs> Tak, jestem, kurde, na zleceniu, goddammit. No niby nieporozumienie, no nie. <laughs> Dostali karę pięści po mordzie.
związane.
Dobra, mały ziomek. Muszę się, kurde, dowiedzieć o Detlafie od ciebie. No to dał nam w zasadzie informację, gdzie chyba mieszka.
Nieźle poradziłeś sobie. To oni.
O, otwórz. Hello, Detlafik. Kurde, przyszliśmy na herbatę. Przyszliśmy na obiad. W zasadzie to jestem głodny w realu, w prawdziwym życiu, w sensie. To <laughs> akurat.
Trzeba będzie wyważyć.
Błagam, nieco subtelności. Równie dobrze mógłbyś stanąć na ulicy, zacząć walić w bęben i krzyczeć: Detlaf, idę po ciebie.
<laughs> Aha, typowe dla Geralta.
To co proponujesz?
Daj mi chwilę.
Porywczość. Aha, tak to jest od razu łatwiej. Super. Tam jakiś koleś się patrzy w ogóle. Nieważne, że jeden koleś się zamienił w ducha i przeniknął przez ścianę, bo <laughs> nikt nie zauważył.
Myślałeś, żeby zostać? Bardzo by ci się...
Chodźmy, chodźmy. No niestety nie ma go w domu, ale można się rozejrzeć. Czemu tu jest w ogóle tyle zabawek? <laughs> Czy on ma hobby naprawianie zabawek? To było akurat interesujące. Czyżby to jest, kurde, rysunek na ścianie jakiejś kobiety?
Rozejrzeć. Trochę zamazane.
Trochę zamazana, nie, bardzo czerwona i świecąca.
To jego dziewczyna? Nie wiem.
O, teraz widzę.
Kogoś.
Ludzie, przeszkodził mi w podniesieniu listu.
Detlafie van der Eretein, nie znasz nas, ale my znamy ciebie. Wiemy, że jesteś wampirem. Wiadomo nam o twojej słabości do kobiety imieniem Renawet. Zamkniemy ją w zaszczurzonym lochu, obedrzemy ze skóry. Możesz ją jednak ocalić, wystarczy, że udasz się do Beauclair i w określony sposób zgładzisz 5 osób. Na zabójstwo masz 3 dni. Jeśli się nie wywiążesz zamiast kolejnego listu, dostaniesz palec swojej ukochanej.
Widzisz? To najlepszy dowód, że Detlaf nie zabija z własnej woli. Ktoś go szantażuje.
O, w dupę, czyli był zastraszony, tak jakby.
Zgładzisz 5 osób. Na zabójstwo masz 3 dni.
What? Ale what?
Jeśli się nie dostaniesz palec ukochanej.
Holy shit. Wow. To wszystko teraz ma sens.
Widzisz?
Ciekawe. Czyli, no w sensie ja stwierdzałem na początku, że Detlaf nie jest raczej zły. Nie tylko dlatego, że Regis tak powiedział, ale ogólnie, no nie wiem, tak mi się wydawało po prostu, że to nie będzie taka prosta fabuła.
Narzędzia były niedawno używane. W przerwach od mordowania naprawia zabawki.
Tak właśnie, tak jak mówiłem.
Daruj
<laughs> Jakieś karteczki. A, to te karteczki dostał.
Tak, to ofiary Detlafa, ale nie charakter pisma.
To wtedy w tej wizji dostał karteczkę.
Musiał mu ją przysłać ten, kto Są napisane takim samym.
A, ha, Okej, no dobra. Czyli to był tak jakby, no po prostu posłaniec.
Spójrz na kolor. Jako barwnika użyto cynabarytu. To rzadki minerał. Występuje w zasadzie tylko...
W Nazairze. Ale chyba niewiele nam to daje.
What the fuck?
Ktoś mógł sprowadzić stamtąd atrament.
A.
Racja, ale może warto to zapamiętać.
Ciekawe.
Spójrz, na tej kartce jest jakaś plamka.
Po winie.
Plamka.
Ale w Beauclair to chyba nic niezwykłego.
Być może, ale może to też warto zapamiętać.
<laughs> Świetna rozmowa dwóch detektywów średniowiecznych.
Dobra, podsumujmy, co mamy.
Podsumowanie.
Ktoś szantażuje Detlafa.
Mhm.
Przysyłam kartki z nazwiskami kolejnych ofiar.
Dokładnie tak było w tej wizji.
Wszystkie nazwiska są napisane tym samym nazairskim atramentem.
Niewiele.
Dość, by uznać Detlafa za niewinnego.
No niby tak.
Rzeczywiście. Wygląda na to, że został zmanipulowany. Jest narzędziem w rękach jakiegoś szaleńca, który każe mu zabijać.
To prawda, ale to otwiera przed nami pewną furtkę. Jeśli znajdziemy Renawet, dalsze szantażowanie Detlafa nie będzie mieć sensu. Szantażyści stracą kartę przetargową.
No to by był dobry ruch, tylko jak ją znaleźć?
Jest to jakiś pomysł. Może rzeczywiście warto spróbować, ale co z Detlafem? Ja będę szukał jego dziewczyny, a on zabije kolejną osobę?
Aha.
Nie zabiję. Przekonam go, aby się wstrzymał. Zapewnię, że jesteś przyjacielem i że nam pomożesz. Poczekam na niego. W końcu musi się tu zjawić.
No dobra. Ciekawe plany.
Posłucha cię?
Posłucha.
Może poczekam z tobą?
<laughs>
Nie. Wyczuje cię na mile i nie przyjdzie. Zaufaj mi. Lepiej, żebym był tu sam.
Dobrze. Tymczasem muszę pomówić z księżną.
Niech tak będzie. W takim razie poczekamy tu na ciebie. Obaj.
Okej, no dobra, to ciekawe, ciekawe, ciekawe się dzieje, ale to będzie koniec tego odcineczka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kolejny duży, w zasadzie duży kawałek fabuły zrobiliśmy znowu. Jeżeli wam się podobało, oczywiście to zostawcie suba, jeżeli jesteście tutaj nowi, komentarz i ocenę pod tym odcinkiem. No, mi się na razie ta fabuła bardzo podoba, fajna z wampirami, bardzo fajne jest to, że jest cała nowa kraina do zeksplorowania. Będę oczywiście musiał sobie zrobić pomiędzy odcineczkami, bo przecież nie będę nagrywał 400 kolejnych odcinków z Wiedźmina. No, jestem bardzo zainteresowany, co się dalej stanie, ale to już w następnym odcinku, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, to już mówiłem, fajnie, <laughs> do następnego ziomy, bye!